W tym filmiku porozmawiamy o produkcji ciągłej, albo takiej wielkoseryjnej, ale takiej w wymiarze X, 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 X L. Proces technologiczny ciągły z reguły przebiega w określonych warunkach, czy chemicznych, czy fizycznych, a tak od strony logistycznej obserwujemy wtedy, że z jednej strony dostarczamy materiał czy surowiec, a z drugiej odbieramy półprodukty czy wyroby gotowe. I jest to w tym samym czasie bez zatrzymywania maszyny. Oczywiście naturalnymi zaletami jest właśnie brak tych przerw, czyli że ta maszyna cały czas robi ten swój cykl produkcyjny i zarabia dla nas pieniążki. Na pewno taki jeden proces, maszynę dedykowaną pod proces jest łatwiej automatyzować, bo mamy stałe parametry chociażby i pewnie ta cała mechanika też jest prostsza i łatwiej jest kontrolować niezmienne, bo nie oczekujemy zmiennych parametrów w trakcie procesu, raczej one są niezmienne, te parametry jakościowe. Oczywiście opłacalność zależy jak zwykle od skali tej produkcji. Obserwujemy takie procesy ciągłe w przemyśle chemicznym, cementowym, energetycznym, farmaceutycznym, spożywczym, a ja będę chciał pokazać taką produkcję właśnie przy produkcji rowerów, a dokładnie właśnie taki proces ciągły jest przy produkcji szprychy do roweru. Szprychy są z reguły produkowane z bardzo wysokiej jakości stali inox, stali nierdzewnej albo ocynkowanej i zakończone są nyplem mosiężnym albo aluminiowym. Szprycha nie zawsze ma stałą średnicę, jest cieniowana, czyli w środku średnica potrafi być mniejsza niż na zewnątrz. Ma przez to taka szprycha mniejszą wagę i, uwaga, większą wytrzymałość. W procesie kucia na zimno przeciąga się szprychę przez matrycę o zmiennej średnicy i właśnie w ten sposób zmienia się tą średnicę. Nie zmienia to molekularnej struktury drutu, ale zmienia wytrzymałość tej szprychy, bo w części środkowej ta wytrzymałość jest większa aż o czterdzieści osiem procent. Dodatkowo powoduje taki proces, że szprycha lepiej absorbuje drgania. Szprychy, tak jak powiedziałem, wytwarzane są z drutu i jest tutaj wykorzystywany proces ciągnienia na zimno tego drutu, takiego drutu, który dostarczamy z huty. Na jednym z końców jest gwint, na który założymy nypel, a na drugim łeb, który jest zaprasowany. No dobrze, to popatrzmy sobie, jakby można taki proces zaharmonogramować. Ja tutaj sobie utworzyłem zlecenia na takie pięć zleceń na dość dużą ilość. Tu mogło być zupełnie jedno zero więcej, mniej i tak dalej, nie ma to większego znaczenia. Puszczę sobie harmonogramowanie i omówię Państwu tutaj, te ilości są dość duże, i omówię, jak na przykład wygląda taka struktura takiej szprychy, bo czy to już jest, no tak, żeby troszeczkę tutaj opowiedzieć. No to może tak, najpierw popatrzmy sobie rzeczywiście, na jednym końcu i na drugim ta szprycha ma większą średnicę. W środku nieco mniejszą. To jest taka szprycha wyścigowa do, do rowerów wyczynowych, właśnie takich jak ten. E, chociaż w sumie to nie wiem, czy to jest rower wyczynowy, ale dobrze, zostawmy to. E, sama, sama struktura takiego produktu jest w zasadzie banalnie prosta, bo tutaj mamy drut stalowy i mamy ten nypel. Ja założyłem, że ten nypel będzie pozycją zakupową. Tu proszę zobaczyć, że drut potrzebny do szprychy to jest sześć przecinek dwadzieścia pięć grama. A jak wygląda technologia czegoś takiego? Technologia czegoś takiego wygląda tak, że na początku bierzemy ten zwój z drutu i właśnie w-, wkładamy go do maszyny, w której jest to cieniowanie i cięcie. Następnie transportujemy to do stanowiska, w którym zaprasowujemy łeb i gwintujemy z drugiej strony szprychy. Znowu transport wewnętrzny i pod mikroskopem sprawdzamy jakość gwintu, no bo to jest bardzo, bardzo istotny element, a potem transportujemy to na magazyn i albo dostarczamy do dalszej części produkcji, gdzie będziemy na przykład montowali koło do roweru. No tak, co my możemy tutaj jeszcze z tego wszystkiego pokazać? Będziemy używali takie właśnie maszynki, jak maszyna do właśnie tego ciągnienia drutu i cięcia, maszyna do gwintowania i zakowania łebka, mikroskop Olympusa. I to w zasadzie wszystko w tym, w tym całym procesie, co będzie tutaj wykorzystywane. No dobrze, popatrzmy sobie, jak wygląda harmonogram wygenerowany przez nasz system. No, wygląda on w ten sposób, że właśnie najpierw tutaj jest ten prostowanie, ciągnienie i cięcie tego drucika. I proszę zobaczyć, trwa to w sposób ciągły. Gdybym użył systemu E R P albo jakiegoś słabego A P S-a, no to tutaj dopiero te operacje w tym miejscu zaczęłyby się, jak skończyłaby się ta operacja. Natomiast my tutaj chcemy odzwierciedlić to, co się naprawdę dzieje na hali produkcyjnej. Ja tutaj założyłem, że jak wykonałem trzy tysiące szprych, przekazuję je do kolejnej operacji, czyli, znaczy przepraszam, najpierw jak to wyciągnąłem, uciąłem, przekazuję to do zakowania tego łba i do gwintowania. Jak to zrobiłem, następne trzy tysiące idą pod mikroskop. No i tak to się pięknie w taką drabinkę układa. Potrzebuję trzy maszyny do tego i trzy wózeczki transportowe. To mogły być jeden wózek, ja akurat tak założyłem, że trzy. Tutaj akurat nie harmonogramowałem ludzi, bo już jest tutaj wystarczająco <laughs> dużo tych obiektów, ale oczywiście hal A P S ma nie takie możliwości. Tutaj mógłbym powprowadzać ileś takich maszyn, ileś takich ludzi. No i proszę zobaczyć, da się.
Widać na załączonym obrazku, że mamy produkcję ciągłą, że tutaj ta produkcja ciągła jest w tym pierwszym procesie. To trwa na okrągło. Ja założyłem, że dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale oczywiście mógłbym wprowadzić tutaj kalendarz i poprosić system, żeby podzielił mi to i porobił w odpowiednich odcinkach, kiedy zasób pracuje, kiedy mam do tego ludzi. Jeżeli widzicie Państwo zastosowanie to u siebie, macie do czynienia z procesami ciągłymi albo wielkoseryjnymi, chcielibyście zobaczyć, jakby to mogło być na Waszych danych w Waszej fabryce, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo. Janusz Pieklik.